Chciałbym dziś opowiedzieć Wam o pięciu książkach, które naprawdę zmieniły moje życie. I nie bez przyczyny rozpoczynam tę opowieść nad brzegiem morza.
Chociaż tak naprawdę to powinien być ocean na Solaris. Nad pokrytą żywym, myślącym oceanem planetą z powieści Stanisława Lema unosi się stacja badawcza, w której dzieją się bardzo dziwne rzeczy. To niezwykła opowieść o miłości i obcości. Wracam na Solaris co rok i odkrywam ją na nowo. Książka numer dwa to Król. Wciągająca gangsterska historia rozgrywająca się w przedwojennej Warszawie. W ten sposób poznałem prozę Szczepana Twardocha i po prostu się od niej uzależniłem. Z kolei Michaił Bułhakow w Mistrzu i Małgorzacie połączył świat porewolucyjnej Moskwy i postaci z piekła rodem, pokazując mi przy okazji, że zło i dobro jest trudniej zdefiniować niż myślimy. I jeszcze jedna książka science fiction. czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita Raya Bradbury'ego pokazuje przyszłość, w której strażacy zamiast gasić pożary, palą książki. Ludzie spędzają czas przed ekranami ze słuchawkami w uszach, nie rozmawiając ze sobą, ale z ekranami. Brzmi znajomo? Na koniec najważniejsza książka w moim życiu, bo pierwsza, którą napisałem i podzieliłem się z wami w niej moją kosmiczną pasją. Kosmos. Wyznaczam nową trasę.
Zapraszam Was bardzo serdecznie do śledzenia profilu Orlen Art and Science, w którym znajdziecie bardzo dużo interesujących informacji na temat nauki, kultury i sztuki.